Siemanko wszystkim, z tej strony Kostek, jest ze mną DanMan.
Siemanko.
I to jest już raczej no ostatni odcinek tej mapki Herobrine's Mansion. Jak wiecie z poprzedniego zapewne, jeśli oglądaliście, no to musimy pokonać Withera. I tak, zdobyliśmy sobie bardzo dużo tych super łuków, no jak widać. No. I po prostu mamy zamiar teraz do niego strzelać i go zabić. Niestety trzeba uważać na te głupie szkielety. O, i te głupie lagi.
Jakie lagi?
O!
A poty.
O, właśnie, poty trzeba zbierać, mam. To podmienię sobie ten miecz.
Dostał.
Gin! Gdzie jest w ogóle Wither?
Gin.
Tam lata nad... Ej, możemy do niego strzelać! Tylko tych się dwóch pozbądźmy. Ja mam jedną potę.
A ja nie mam żadnej poty.
Pozbądźmy się ich. I możemy do niego strzelać.
Trzeci leży.
O Jezu, oni się tu respią. Ej, nie podchodźmy, bo nas zaatakuje i to będzie masakra. Tylko ich się trzeba pozbyć. Masz poty, to rzucaj.
Nie mam pot. Nie stawaj na tym, bo nie spadną poty. Mój toporek się skończył.
Spadną. To jest po prostu, żeby... To się po prostu świeci jak ten. Jak to spadnie. No ten ostatni.
Już można strzelać.
Nie, bo tu jeszcze jest dwóch.
Bo potem jedną się rzuci po nich. No i idzie kolejny.
Ale no on bokiem szedł. To się nie liczy. No pomóż coś ich zabić.
Nie.
No pomóż ich zabić, no. Ja tu tylko strzelam, a ty sobie coś robisz, no.
No i teraz chcę zacząć strzelać z łuku, a ten mi włazi.
Jezu, nie wiem, gdzie ty stoisz. Ej, no to co, zaczynamy strzelać do bossa? Jaka pała! Ile ich się tu będzie respiło?
Poty nie lecą, zepsułeś. Może się skończyły.
Dobra, jeszcze tego jednego. Tak, co ja zrobiłem? No nie, kolejny. Jak boss będzie miał mniej niż połowę życia, to on opadnie na dno, na ten i nie będzie mógł latać. Będziemy mogli go zdjąć z miecza. Ja naszykuję mój super miecz demonik. No nie no! Jakie gówniane te. Dawaj, zabij tamtego, ja tego. Jeszcze jeden teraz tu jest.
No. Się respią szybko.
Dawaj! Teraz! Strzelamy do niego. Salwa!
Leci.
Już, leci do nas. Kurde, nie trafiłem.
Ej, już ma tą tarczę. A ja spadłem do lawy.
O, to nie można go teraz bić z miecza. Czy ładnie, wystarczyło go kilka razy walnąć.
A ja w lawie pływam. I walczę z nim.
Ej, to lepiej coś zrób, żeby wyjść albo padnąć, bo stracisz zbroję. Jeśli mamy bardzo mało zbrojek już. Teraz taki pech, bo on tam spadł z tobą na dół i nie można go. O Jezu! Withered away. A Wither mnie zabił. Gdzie on jest? Tam jest.
Zaraz go padnę. Zaraz go padnę. Dead.
Trafiłem go z łuku. I co? Ej, i co? Zabiliśmy go. I co?
A płyta się spaliła.
No nie. Taki fail. Bo przecież to nie powinno tak być. Jaka płyta zawsze wypada?
Ta czarna, taka popsuta.
Nie. Na pewno nie.
Tak.
Nie. Nie, bo
Raz wypadła taka zielona.
Nieraz, właśnie częściej ta zielona wypadała, bo przecież muzyczka grała ciągle.
No to bierz jakąś i włóż tam.
Po co? Jep. A, too many items.
Jeszcze mamy jeszcze 5 tych super łuków.
Bo jestem. Tak, ale uwierzcie nam, my nic nie braliśmy sobie. Ta chyba. Uwierzcie, my nic nie braliśmy nigdy z Too Many Items przy nagrywaniu. Między nagraniami. Teraz ja tylko wziąłem, żeby.
Pajle.
No bo płyta się spaliła, to.
Jeszcze tam coś by wtedy wypadło.
O, jest! Ta zawsze. Wiktor jest. Yes! We've done it! Wait, what is that bridge for? Ale mnie tłuką. Giń. Ej, tu się most zrobił.
Gdzie? <laughs> A ja nawet nie mogę wyjść z tych szkieletów. Coś tam wybuchło.
Uciekaj! Uciekaj, Duduś! Uciekaj! <laughs>
Jaki typ? Czekaj, zjem kotleta.
Sorry, du. Nie będę czekał, ja chcę uciec z tej przeklętej krainy. Did you really think you could kill me? Tak, zabiłem cię, lamusie.
No, przecież on już dedł.
Oh no! Thanks you for playing Herobrine's Mansion. Make sure follow. Ej, ja jestem zbugowany. Widzisz mnie?
No.
To be continued.
O, jak ładnie napisane. No, więc to był taki krótki odcinek kończący. Tak, zabiliśmy Withera w końcu. Musieliśmy po prostu zrobić na niego salwę z tych super łuków i po sprawie. To be continued. Och, jadłem kebaba, mniam. Ale wysadzamy mapę czy nie? Nie, za ładna była. Chodź tak na tle. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum.
Tym, tym, tym.
Tum, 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 tum. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękujemy za oglądanie.
Komentujcie.
Subskrybujcie.
Łapek w górę nie żałujcie.
Zabiliśmy Withera, jesteśmy koksami. Na razie.
Nara.